Ciekawostki o fajerwerkach, które musisz znać. Czy wiesz, że historia fajerwerków sięga starożytnych Chin? Już ponad 2000 lat temu ludzie tam używali ich do odstraszania złych duchów. Pierwotnie fajerwerki nie były kolorowe. Dopiero w XIX wieku naukowcy odkryli, że dodanie różnych metali pozwala tworzyć barwne iskry. Fajerwerki są nieodłącznym elementem noworocznych obchodów na całym świecie. Fascynujące jest, jak długo trwają przygotowania do pokazu fajerwerków. W przypadku dużych eventów mogą one zająć nawet rok planowania. W Japonii odbywa się coroczny festiwal fajerwerków Sumidagawa, podczas którego wystrzeliwanych jest ponad 20 000 fajerwerków, przyciągając miliony widzów. Czy wiedziałeś, że zielony kolor w fajerwerkach uzyskuje się dzięki dodatkowi baru? Każdy metal odpowiada za inny kolor. Na koniec fajerwerki nie tylko cieszą oko. Są one również wykorzystywane w naukach takich jak chemia i fizyka do eksperymentów.